Witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku. Nagrywamy to od razu zaraz po ostatnim odcinku. Żeby narobić filmów, bo potem na wakacje się gdzieś się poleci. Ostatnio wylądowaliśmy z jakiegoś tunelów do, do takiego, do takiego no, nowego wspomnienia w jakimś domu.
Wspomnienia.
Widzę, że artystka.
Do, do naszego domu. No bo ona rysuje.
Czyli do jej domu, do tej babki.
Tak.
O, jakieś me, me, o właśnie, wspomnienie jakieś.
Food is ready. Oh, can I see?
It's not finished.
Hmm. It's terrible.
It's terrible.
Absolutely terrible.
Get out of here!
Ale to, o. Okej. Coś się zmieniło? Nie, tak krzesło mnie tak trochę przeraża. Mogę je tu. <laughs> Tak w razie czego.
O!
Alice w Krainie Czarów.
Alicja w Krainie Czarów, no.
No. Fajne wydanie.
Mm. O, to jest ta małpeczka.
Matko, bo małpka.
W samolocie ją mia- miała.
Jaka... Aha, no, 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 w pierwszym odcinku było, tak.
No. Ta małpa jest straszna.
Ja sobie z nią potem pójdę. Te, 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 te też widziałem zdjęcie gdzieś było.
I don't care about the paperwork. This is as official as I need it to be. I love you, Salim. Put the damn ring on.
<laughs> Oh, my heart. I will put the damn ring on. And you will wear mine.
Mhm. Co to jest? Ząb?
Mm. Wiesz co, nie wiem co to.
No dobra. O! Drzwi się otwarły.
Nie były?
Co?
A tam coś się rusza na suficie, albo to takie cienie po prostu.
Nie, nie, to cień.
No tam za drzwiami. Tam coś się ruszało.
No, czekaj, ja pójdę z tą małpką tam.
Salim?
O nie.
Yy, o nie!
E!
I was sixteen, I think.
Oj.
And I must have driven him crazy.
O, chyba coś zepsułem, w sensie w złej kolejności, wiesz?
But no curfew, no locked doors.
Zaraz tam pójdę.
Just this compass.
No widzisz, że nic nie mówi.
He said it was so I would always find my way home.
I wish I'd known him better.
So do I.
Dobra. Dawaj piłkę. No kurde! Aha, teraz jeszcze z piłką wspomnienie, co?
Only one down. You can do this!
No.
<laughs> Yeah, maybe. And what do I get if I win? <laughs>
Dziękuję.
A. Bo to jest ten sam pokój, nie?
Tak.
Salim?
Psuje iluzję.
No.
No ale bobo.
Alice?
No takie coś, bobo takie jakieś.
No, no, no. Alice! Alice!
Nie.
Aha.
Oj.
Oj, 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 oj.
Oj. Oj. Oj. Oj. Oj.
Matko boska, otwieraj te drzwi. Jak się to otwiera? Aha, chyba zamknięte. Tak.
No zaraz ciągnie.
Nie wciągnie.
To mnie na
Krzesło, no, oddawaj to krzesło. <laughs> Ja idę z tym krzesłem. O Boże drogi.
Jakie bobo!
Gdzie ja trafiłem?
Jakie duże bobo!
Łostow mnie! Łostow mnie, diable! Łostow... Oj, dupa.
Mama!
Oddychanie. <laughs>
Wszyscy, wszyscy oddychanie.
Wszyscy. Wszyscy oddychali. Nawet ta małpa. Tak. To jest ten moment, kiedy nie wiem, co powiedzieć.
Mhm.
Dasz, może dasz mi łyka?
Nie?
To nie.
Nie chciałaś iść ze mną. Po piciu tu teraz nie ma. No dobra, chodź.
No to daj. Ja i zaś w takim bagnie.
What?
A już było tak dobrze.
Alice?
Mm.
Salim? No. It felt so real.
Dziękuję.
Proszę. Hmm.
Mhm.
Huh? Something's different. I feel like I don't fit my body.
Different. I think I like...
Oh, what the hell, I'm heavy.
Okay.
My gut feels like... Oh.
Nie ma źle.
Ah.
No po co mam to zapalać, nie? O, zap... Otwórz się mnie. O. Ja. Już, już mamy pięć tego. Tego nie podpalę, bo po co? Ja. Hop.
Hmm.
No to chyba nie ma znaczenia, wiesz? To takie, no właśnie, okrąg. No, no może lepiej tędy pójdę. Nie, tak muszę iść na kucku, nie? Czemu się zgasiło?
Jeszcze jedno zostało.
Tak?
Mhm, bo były trzy.
Ale miałem więcej chyba.
Nie, chyba nie. Oj.
No bo to już się zrobiło trochę jaśniej. Jest...
Czemu my się świecimy?
Czemu? No bo ja się boję czegoś. Czemu ja tak na kocku dziwnie chodzę?
Cicho.
Try to keep calm.
Wejście.
No, czekaj, jak się to robiło.
That's what the doctor said.
Ui!
Maybe it wasn't a dream. Professor Herbert called them rifts.
Mam to podpalać w ogóle?
Holes between worlds.
Po co?
Dobra. Na zielono?
Oj.
Okej.
Jestem pochodnią.
No nie wiem, czemu jesteś... Aha, on się tutaj... Dobra, żeby to otworzyć. Dobra, okej. Dobra, dobra, czaję.
To jest głupie, że nie możesz z tą pochodnią iść.
No. Chyba o to chodzi, wiesz, bo jakby ta gra była jasna, to by nie miała tego klimatu. Ale nie mam pojęcia, dlaczego ja się świecę cały czas.
Też nie ma.
No i co to? Jaki to ma wpływ, te, te takie macki?
Bo coś się z nami potem dzieje, jak się za bardzo przestraszymy. Albo się zestresujemy. No ja nie wiem, jak się mamy uspokajać.
O.
Kości! Ui!
Myślałem, że to jakieś te... Skryt... Mam dwie tylko? Nie, mam pięć. Bo odpalaj mi to wszystko.
Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
A nie, ja stąd przyszedłem.
Co? Nie.
Tak, tak, zrobiłem kółko. A to jest ta dziura z tymi zwłokami, co tam była u góry.
A, aha.
Aha, bo ja patrz, jak idę do ciemności, to się boję, nie? Patrz, teraz idę tutaj jasno i, zni i to tak, no, znika to.
No. To musimy być w jasności. A,
Coś się tu psuje. Nie no, spadnę, nie?
pewnie tak. Bo tak jak ostatnio przy, przy drugim dopiero spadniemy.
Przy, tak, przy drugim. Nie bój się. Kaj tu mogę to podpalić.
Nie ma. Nie ma. Nie ma. Tu jest, nie.
Nie.
Jak, jak jest ciemno, to ja się zaczynam ba... O. Co?
Tam mamy iść? Tak.
O. Jak się zaczynam bać, to się na fioletowo świecę.
No.
Aha, dobra. O, Salim, to ten chłop od nas.
No.
So, Salim's the one, huh?
Wspomnienie jakieś.
Hey, don't look at me like that. I get it. I really do. Just surprised it took you so long to realize it.
Co? Czemu?
Ta maska, nie? Z tą boginką. No to był taki jumpscare, no.
O, się przestraszyłem.
Bardziej nie wiedzieli, o co chodzi.
No. Myślałem, że coś się powoli zaczyna. To się ukryły. Ile mam? O kurde, jedno. No, no muszę tu zejść. Nie ma innego wyjścia.
Mm-hmm.
Ale jest jakieś takie światło nat- naturalne, więc nie ma. Okej. Okay. Dobra, no to idziemy.
Mm.
Czemu des... O!
What's that down there?
Małpka? Co ty tu robisz?
He was here.
Właśnie.
He was...
A, ten Salim tu był.
Mhm.
We said we would put him away. What's wrong?
Poor monkey. We should clean him. Stitch him up. He, uh, he is so tattered.
Oh, my heart. What is it?
Alice. Alice will have a sister. I'm pregnant.
To chyba już nie.
O.
I remember.
A teraz się przypomniał, że jest w ciąży.
Oh, shit. Shit. I remember. I'm pregnant. Oh, Salim. I remember telling him in Paris.
Okej, czyli idziemy babą w ciąży.
The expedition. We nearly didn't come because I was... I am...
Dawaj na sprincie, to jest jasne.
I am going to have another child. Christ.
Patrz, no jakoś nie mogłem przejść jakoś tędy i wyszedłbym na powierzchnię, koniec gry.
Salim. Where did you go?
<laughs>
Nie takie ciemne kanały. Czy tam jaskinie. Aha, zgadza.
Po co zapalałeś, jak było jasno?
Bo się nie chciałem przestraszyć. Tam
Salim?
Oj!
jakiś trup jest.
Krwią. Krew na kamieniu jest.
No, to jest Salim.
To ich wyskoczy na
No, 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 oh no, please. No, no, no.
Nie, nie, nie. Oj.
No już jest trup.
No, to już chyba.
<laughs> Salim. No, please, my love. I'm here. I'm here now. Please stay. Stay for me, please.
To on już dawno sztywny i zimny, nie?
My heart.
Ta się tak...
You're my heart. <laughs> What do I do? What do I do now? Who's supposed to find you?
Ja nie wiem, zawsze mi się udaje te oba oczy zamknąć i tak jedną ręką.
Mhm.
Tak dziwnie jakoś, no.
No bo to dwoma palcami się robi zazwyczaj.
Nie, nigdy nie robiłem.
Ja też nie.
Dobra, idź od tego hopa, Jeronie.
Tam coś masz tu.
No wiem, ale ona się przyczepiła. O, lampa. Git.
I know I will not live. It does not hurt now. I have lost you, Tasi. It is only for a time. I know you will escape.
Czytaj to szybciej, hopie.
You carry something so precious. Live for us, Tasi. Live for the child. Live and be free. And one bright day we will all be together again.
A, dobra. Tak, dobra.
Nasz cień taki.
Straszne, nie? Tak, hop, hop. Jak skacze dziwnie, patrz, wysoko.
E?
Hopa. Hopa. Dobra.
A!
What? I can't stay here.
Czemu ty krzyczysz?
I'm so, so sorry, my love.
Aha, dobra, to się wali. Nie, to się po prostu wali, a może tylko uciec i tyle.
I'll do everything I can to keep her safe.
Nie!
Nie mam szybciej przez te tunele jakoś przejść. E, tu. <laughs> Nie wiem, czy dobrze poszedłem. Oj, dupa. A to chyba miało być.
Mhm.
Co, kolejne wspomnienie?
Fuck. Fuck this, I can't do this. Not without you.
Jezus.
Not without you. Why did you have to go?
Oddychanie.
No. No. No.
Jezu, zaś mi to w końcu.
It's not just about you anymore.
No, fajnie.
Live. Live for the child.
A gdzie ta latarnia? No bo spoko.
Dupie.
No już nie mam.
There's got to be something you can do.
No.
Ej, ale ja nic nie widzę, gdzie mam iść?
No.
Muszę ścianę lizać chyba. Nie.
A ten kompasik?
Kompasik. Kurwa. Kompasik. Czekaj, kompasik. Aha, muszę mieć, no tak. Co mi da ta latarnia jak?
No.
No, skończyło się.
Come on.
No właśnie.
Work, damn you!
Kompasik nie działa. O!
Aha, co? Ale nie było tego wcześniej.
What?
No nie.
No właśnie, ład.
Hello? Is someone there?
No, muszę z tym, muszę z tym światełkiem iść, tak? Okej.
Hm.
Ah.
Okej.
No i kolejne drzwi.
Super.
Nie, nie, nie.
I think that's a word for him.
Mekka.
A gdzie te bobo?
Ona jest w ciąży,
Ale pierwsze drugie też ma.
ale to jest to pierwsze. A, no, no.
No.
No nie wiem, pewnie potem będzie.
W domu.
Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle w tej grze.
No. Bo masz amnezję.
Czy to są jakieś...
I nic nie wiesz.
Fajnie. O.
No to się nazywa.
No tak, no.
Amnezja, odrodzenie.
No. O.
A.
To już nie potrzebuję tej latarni.
Tu, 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 tu. Teraz się już nie boję.
Czyli się bałaś?
Trochę tak.
God in heaven, Salim.
No bo nie lubię tych baby.
Look where we are.
Nigdy nie lubiłam.
What am I going to do? Just look at me.
X to check your baby.
Aha.
<laughs> Trzymam i...
No, no ma taki brzuszek trochę.
I can't believe I forgot this.
To tak tego działa? Jak ręce przyłożysz?
Nie wiem.
Nie.
No wiesz, to jeszcze nie byłam w ciąży.
But this isn't right, is it?
No i dobrze.
Ci nie powiem.
I wasn't this far gone.
Dobra, idź.
Nie no, muszę zrobić check your baby, czekaj.
I, I, I wasn't even three months.
No już nie.
This feels more than four. How? Live for the child, like he said.
Jezus, nie lubię, jak ona wiecznie do siebie rozmawia.
Only us.
Jakby tak...
Get her.
No jak się mówi do siebie, jak się jest samemu przez dłuższy czas, to się nie wariuje.
Both of us.
Aha, no i po co mi to było? Po nic.
Hmm?
O!
Zamek.
There, that building. Oh God, we were so close.
No właśnie, ten notatnik, nie? On był tu wcześniej.
Mhm.
Ale już wiem, jak on wyglądał, to czemu to jest?
Nie wiem.
Starło się?
Ołówek był po prostu za miękki i się kartka jak się przytegowała, to zmazała.
Na pewno. Na pewno takie coś tutaj uwzględnili.
Tak.
Zniszczenie się tam, nie wiem, ołówka.
Hmm?
Że jak skoczę i...
Bum!
Shit.
Ej, ale trzymałem kontrolę.
Got to be more careful now. We've got a passenger.
Co? Nie...
Być ostrożni, mamy ten pasa pasażerów.
Aha, że... No dobra. Nie, nie, bo nie, nie przeczytałem w ogóle, co nam powiedziała.
Nie.
Co?
Nie.
Idę.
Mm.
Widzisz, nic strasznego. A może będzie miała zapałki. Albo jakieś pali...
Do you know her? The statue?
paliwo.
I'm from Sudan, Mister Sterling. This is Algeria.
It might be Tin Hinan, the mother of the Tuareg? Mm. It's a strange style, though.
Mhm.
Czyli tam było.
No było, było, no. Zostawiło coś ciekawego. Kurde, no otwieraj się. Nie, <laughs> nie mogę tego wziąć. No dobra, nic mi to nie dało. Typ, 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 typ.
Mm.
You shall not pass, ale ja tędy idę. Mogę cię wziąć? Mogę cię wziąć?
Mm.
Też jakieś wspomnienie? O.
Lampka?
Lampka, no. Ale nie mam zapalniczek. Zapałek. Tu nic nie ma? Nie ma. Tu? O.
No, tylko dwie.
Dwie mam? Nie.
No. Tam co jest?
Lampkę sobie weź.
Ale jak? No nie mogę jej wziąć. Mogę ją tylko zapalić.
Się świeci. Aha, no to może to tak nie.
A to, co mi to da? O, patrz, moje kroki.
Neurofona. Nie.
Tak. Moje.
O.
Tędy? Chyba nie.
Nie.
Ty, no to którędy jak?
Na dół. Na dół.
Ale tutaj nie przejdę przez to, nie?
Tam na dół. Chyba. A tutaj jeszcze zobacz.
Nie, a to...
Jest kurtka.
It's not the friendliest of places. Count your lucky stars, old chap. We could have come down in the middle of nowhere.
Don't worry, Jonathan. Supplies, water, a map, there'll be something.
A to oni tutaj musieli być długo.
Even if there's no one home.
No.
Locals will have gathered the place. Bitch you.
Znaczy nie, bo oni tam chyba już wcześniej może... Nie no, nie wiem, oni tam wylądowali. A nie wiem.
To jest taka dziurka. Deska wyrwana, może ten... No właśnie. Muszę wy... Muszę... Jeb!
<laughs> Ale silna!
<laughs> O kurde.
<laughs>
Zaczynam taki mały, lekki ruchów, nie? I nagle jeb. O, właśnie tak. No już. E.
Co?
Sierżant.
To nie jest... E, komunikator?
Furni... Fu, fornikator? Co to jest fornikator?
Nie, nie wiem.
The Legion is what is our papa.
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 Papa!
It smacks us when we are bad.
O, aha.
Mhm. Dobra. Bóg, honor, ojczyzna, put bill.
Jakaś kartka.
Karteczka.
A nie ta kartka.
To też. Czekaj, to jeszcze patrz, szafeczka jest, to nie jest tak. Mogę to jakoś...
To jest rysunek. A ta babka to, to nie jest jakaś babka? Nie, co to jest?
Nie, to jest do tego rysunku tutaj to. Musisz mówić głośniej.
Co?
Musisz, musisz, musisz mówić głośniej, bo cię nie będzie słychać.
No i dobrze. Bo mnie nie słychać.
No nie, bo mówisz, a potem będzie to wyglądało, jakbym sam do siebie mówił. O, zdjęcia. To są takie trochę naked zdjęcia, nie?
Prawie, że prawdziwe. Może prawdziwe jest.
A to jest szlaban, po co mi szlaban otwierać?
A tutaj się nie da wejść?
Nie, da się, ale... Nie, nie da się.
Aha.
Czyli musiałem co, otworzyć szlaban, żeby co?
Żeby sobie wejść.
Aha, dobra.
A, bo tutaj jest zastawione, widzisz?
Tak, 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 tak. Pięknie.
I...
Mhm.
I teraz to mogę otworzyć, ale to nic mi to już nie da.
No teraz zamykam.
Dobra, idziemy tu.
Huh. Not far.
Niedaleko. To może to już jest koniec gry? Oho. Ten kompas.
To, to to światełko dla nas jest dobre? Ono zaprowadziło wtedy.
Ja nie wiem. Tam, no. Chyba tak.
Ja już nie wiem, o co tu chodzi.
What in God's name?
Albo to jakaś wizja.
I've... I've seen that thing before.
Nie wiem.
I'm sure I have. Fuck. I wish I could remember.
No ale tu muszą być jacyś ludzie, nie?
Nie.
A to co za przejście tutaj ciekawe. Można to otworzyć?
Nie.
Nie można. A to można przenieść? To można. O! Jonathan.
Woda. Murzyn.
British.
Ah, Jonathan's great. First time out in the world, and everything's a wonder. It's like having a kid along.
Dobra, idziemy tam do tego zamku. Fortecy.
Fine, Tezzy.
Mm.
Bardziej fortecy chyba, nie? Welcome to the jungle. Nie, welcome to,
Malik, Leon, let's take a look ahead.
to the end.
Jakby ta uśmiechnięta buźka w tej plamie krwi na ścianie mi się nie podoba.
Rest of you, hold tight here. Won't be long.
Tasi, what's the sign say? My French is piss poor.
Aha, witaj na końcu świata.
<laughs> Just, um... Just that they were a long way from home.
Buźka.
Nie no, napawa, napawa tym, że...
Niezbyt... Niezbyt zachęcając. A czekaj, te rysuneczki tam na dole jeszcze.
Tak, ale nie mogę na je nic z nimi zrobić. Tak, tam muszę wejść, ale tu coś jest. Na bank. No pewnie, że jest. Zapałki. A tu nic. Tak? No, tu nie ma nic. No dobra, no to idziemy. Tu nic. Tu nic. Przechodzimy?
No.
Przechodzimy.
Hmm? Jakie duże woda.
Precious jewel, and look at you.
No. Ale już następną lokację zobaczymy w kolejnym odcinku. Dzięki bardzo za oglądanie. No i widzimy się w następnym wspomnieniu. Nie, w fortecy.
No,
W fortecy. Do zobaczenia. Cześć.